No gdzie jesteśmy? W centrum Warszawy. W centrum Warszawy jesteśmy. Witamy Państwa. Kolejny dzień, nowy dzień. Chociaż te filmy to już dzisiaj też kręcimy od samego rana wcześniej. Tutaj jest ten taki cokół, jakoby temuż cokołowi oddaje się cześć. No tak, pełno Nowego Testamentu tutaj leżało dookoła tego cokoła. I w tych śmietniczkach też pełno leżało, proszę Państwa, Biblii, czyli taki tak zwany Nowy Testament w wydaniu Gedeonitów w formie takiej malutkiej książeczki. Gedeonici to jest taka grupa religijna, rozdawali, o tu stali wszędzie, rozdawali i ludzie, którzy brali, wyrzucali pod ten cokół, do śmietnika wyrzucali, czyli Biblia wszędzie. Biblia wszędzie, czyli sponiewierana Biblia wszędzie, gdy nadaje nasze radio. Tok FM, Euro, Conchita, Barbie, Baby, Langstrom Extra. Biblia wszędzie, czyli nikomu niepotrzebna, nikt nie czyta. No wiadomo, Warszawa jest katolicka, Europa jest katolicka, nikomu ta Biblia nie jest potrzebna do czytania. Dlatego też, proszę Państwa, no to, co Państwu pokazujemy, to te miejsca, gdzie tę Biblię wyrzucano. No, zwykle Polacy wyrzucają, zwykle ci, którzy tu mieszkają, zwykle. No. Aleje Jerozolimskie. Co ci to przypomina? Aleje Jerozolimskie. A no właśnie, pewnie coś z Biblii, no ale to Biblię to trzeba było już wcześniej znać, ale jak już wcześniej się jej nie czytało, nie znało, no to cóż, Jerozolimskie. Jerozolima, prawda? Dzisiaj ta Jerozolima, a to co było, to jest całkiem co innego, bowiem ludzie nie rozumieją, że narodu Bożego jako takiego ze stolicą w Jeruzalem dzisiaj już nie ma. Już 2000 lat nie ma, no bo skoro w roku 70 naszej ery Rzymianie zburzyli Jeruzalem, świątynię Jahwe spalili, Wiecie Państwo, to są przedmioty, to są rzeczy, bo ludzie oddają cześć przedmiotom, czyli że to jest bałwochwalstwo. To są przedmioty. Bóg Jahwe na to pozwolił. Bóg Jahwe na to pozwolił, żeby spalono świątynię w Jeruzalem i żeby już tam nic nikt nie grzebał. Prostytucja świątynna, wiele grzechów. Prostytucja świątynna, bałwochwalstwo, chodzenie za obcymi bogami. Dlatego też ten cokół pokazujemy, że być może ktoś dobrze się czuł, że pod cokołami cześć oddawano różnym bóstwom, prawda? Dzisiaj też może być i Światowid Szymon, jak jeździ tam na wiochę gdzieś pod Warszawę, no to ma takie spotkania. Zresztą kiedyś mnie prosił, żeby zaśpiewać słowiańską duszę, no bo to taka religia słowiańska, prawda? Wiara w Światowida, cztery oblicza. Dlatego też my, chcąc odwrócić to, żeby to nie było tego ateizmu, nie było tej niewiary w Boga, tylko żeby on był, no to dajemy cztery strony świata, pokazujemy, no to już lepiej jest, prawda? Elka Pierdzielka, Elka Wiercielka, Singerella i Wiesiolandia. Wiesiolandia jest z północy, bo mówimy tutaj, że świadkowie Jehowy pojawiają się. Oczywiście nie mają zamiaru zginąć, zaniknąć. Świadkowie Jehowy pojawiają się, proszę Państwa. I znikają, pojawiają się, no bo jak pojawili się w roku 905, kiedy to było? No przed pierwszą wojną światową. Aha, i właśnie ogłaszali, że w roku 1914 to będzie początek dni rzezi, jak to się mówi tak po chłopsku. Początek dni końca, bo mówimy tutaj, że w dniach ostatnich, że jakieś religie w dniach ostatnich. A to właśnie o tych dniach ostatnich mówimy jako od roku 1914. Zresztą 38 lat wcześniej świadkowie Jehowy, jako byli ci badacze Pisma Świętego, wyliczyli, że będą dni ostatnie miały początek w roku 1914. No i to nie miał być żaden koniec świata, bo oczywiście, że świadkowie Jehowy nie szermują żadnym tam końcem świata, czy jakąś datą, prawda, nie dysponują i nie chcą, bo to o tym dniu i godzinie ani aniołowie w niebie nie wiedzą, ani Syn Boży, tylko sam Ojciec. A Jezus nigdy za Ojca się nie podawał, chociaż oni z Niego, no, religianci fałszywi, uczynili Boga, prawda? No Jezus do faryzeuszy wyraźnie powiedział, dlaczego chcecie mnie zabić? Czy dlatego, że tylko powiedziałem, że jestem synem Bożym, czyli to tylko, że Jezus Chrystus był Synem Bożym, to już oni chcieli go ukatrupić, już chcieli go zabić, zniszczyć, gdy nadaje nasze radio. Tok FM Euro, Conchita, Barbie Baby, Langstrom Extra. I ty byś powiedział, żebyś żadnemu Bogu czci nie oddawał. I ty byś powiedział, że ty byś bałwochwalstwa nie uprawiał. No ale wiecie Państwo, czasem człowiek znajdzie się w takiej sytuacji, że nawet jak to w czasie wojny, to i trupy jedli. Trupy jedli. No, także my nie możemy powiedzieć, że my tego nie będziemy robili, że my tamtego nie będziemy robić. Trupy jedli. Także gdy nadaje nasze radio, Tok FM Euro, Conchita, Barbie Baby, Langstrom Extra, chcemy Państwu powiedzieć, że człowiek czasem może robić coś, o czym nie myślał, o czym nie wiedział, czego robić nie chciał i nie będzie chciał. Także proszę Państwa, już czas do kinoteki na 21, 22, chodźmy, udajmy się czego? Kwietnia, bo jest kwiecień, 2018 rok i musimy, proszę Państwa, już tutaj spocząć na laurach. Usiąść, bo będą filmy 21 2 godziny, 22 2 godziny. Jak posiedzimy, proszę Państwa, to będzie akurat accurate as well, accurate as well, proszę Państwa, krwawe cienie, czyli Bloody Shadows in English language we can say. Krwawe cienie, czyli Bloody Shadows. No i teraz tak nawiązując do tej pogadanki, pogawędki o tych bogach, o tych różnych takich, tam też w Instytucie Smolnym, proszę Państwa, na terenie dzisiejszej Białorusi mgła jest, dochodziło do różnych rzeczy, do niemoralności, bo okazało się, że życie to praktycznie tylko na tym polegało, na opium, niemoralności, na rodzeniu dzieci itp. No to są takie rzeczy przyziemne, ale one są człowiekowi widocznie potrzebne, gdy nadaje nasze radio. Tok FM, Euro, Conchita, Barbie Baby, Langstrom Extra. Zdaje się, że jak to ta 8. godzina dochodzi, to czy 9, tak, bo to 8:35 jest. 9 dochodzi, 9. 9. No zapraszamy serdecznie. I te buziaczki przesyłamy. Zapraszamy na film. Zapraszamy na film. Zapraszamy na film. Proszę Państwa, Bloody Shadows. Proszę Państwa, pogoda, mrzawka, leje, wieje. Straszna pogoda.
Straszna to pogoda, straszna to pogoda, proszę państwa, cera twoja młoda, proszę państwa, cera twoja młoda. Straszna, straszna, straszna pogoda wszędzie. Ojej, co to będzie? Trochę tylko tej zieleni. Zapraszamy do Podlasia sieni, tylko tutaj trochę tej zieleni. Zapraszamy do Podlasia sieni. Także tu w Kinotece już 20, czyli dzień wcześniej, przed naszym filmem rozpocznie się, proszę Państwa, będzie początek LGBT, LGBT. Zapraszamy, LGBT. Buziaczki i proszę jeść kaczki. Radio Conchita, tak FM Euro, Conchita, Barbie Baby, Langstrom Extra.